Przyszłość nie tylko ze względu na własny portfel, ale patrzymy w przyszłość ze względu na nasze dzieci, które edukujemy i na świat, który, jak wiemy, zmienia się diametralnie, a zmiany środowiskowe, między innymi nadmierna emisja. Jakie są tego przykłady, no to myślę, że każdy z nas najlepiej wie. Ostatnie zdarzenia i wydarzenia pogodowe, począwszy może od Turcji to nie, ale patrząc na zdarzenia, na wichury, na pojawiające się anomalie pogodowe, które też dotyczą i nas, chyba są najlepszym tego przykładem, że wszyscy musimy działać na rzecz środowiska. I cieszymy się bardzo, że w tym właśnie zespole wąskim, ale mimo wszystko tym, który to zainicjował, zdołaliśmy sprostać, mam nadzieję, bo to jeszcze jeden etap nam został, zarówno temu zadaniowi, żeby powiat przyjazny z natury na stałe do nas wrócił i możemy być dumni, że tak staramy się nazywać. Ja bardzo dziękuję ze swojej strony, jako przewodniczący zarządu, wszystkim dyrektorom, pracownikom pewnie, którzy też za tym wszystkim się kryją, bo to jest ogromne wyrzeczenie i jak wiemy, wykonawcy nie wszyscy są idealni, więc tutaj Marcin, szczególnie Tobie gratuluję, bo dochodzenie do tego efektu końcowego u Ciebie wiem, że było najtrudniejsze, przynajmniej nie wiem jak u Pana Ryszarda teraz, bo zaczyna, ale dziękuję również pracownikom Wydziału i Edukacji i wszystkim innym wydziałom i Tobie, Beata, serdecznie, że umiesz ten zespół zawsze zmotywować. No i nie wypada nam na koniec nie podziękować, no właśnie, na pierwszym miejscu jednak Narodowemu, Narodowemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bo w jednym i drugim przykładzie tych dwóch takich skrajnie różnych zadań, Kamienna i tutaj poprawa efektywności współuczestniczy, ale oczywiście Fundusz Norweski jest tym, który dziś jest tutaj głównym gospodarzem. Także dziękuję również, jako że nagrywamy tą konferencję, również i Państwu za to zaufanie. Będziemy na pewno jeszcze do Was pukać i realizować kolejne przedsięwzięcia.
Dzień dobry Państwu w siedzibie Powiatu Polickiego. Rozmawiam z panią członkiem zarządu powiatu Beatą Chmielewską. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Spotykamy się z okazji realizacji pewnych przedsięwzięć ekologicznych, o których no nie wszystko na pewno wiadomo wśród mieszkańców Polic. Proszę powiedzieć kilka słów, co to są za projekty, jaka jest ich wartość i jak to się udało wszystko zorganizować, że dzisiaj możemy mówić o tym, że no już jesteśmy bliscy sukcesu.
Tak, cieszę się bardzo, że udaje nam się realizować takie właśnie projekty. Stawiamy na ekologię i na rozwiązania ekologiczne, czyli w możliwie dużej ilości budynków, które należą do powiatu polickiego, chcemy zastosować rozwiązania ekologiczne w centralnym ogrzewaniu, W ogrzewaniu w ogóle, wymienić okna, chcemy zastosować nowoczesne wenty- instalacje wentylacyjne po to, żeby ograniczyć zarówno emisję dwutlenku węgla, jak i też wygenerować oszczędności energii elektrycznej nie tylko ze względu na koszty, ale również na działania ekologiczne, bo tak uznajemy, że warto i trzeba po to, żeby w przyszłości było wszystkim nam łatwiej.
Mhm, mhm.
A chcemy te działania też promować.
Wiemy, co to jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, albo przynajmniej domyślamy się po samej nazwie. Natomiast jeżeli chodzi o udział y, y, Norwegów w tym całym, czy projektu norweskiego w, w tym przedsięwzięciu, jak on wygląda i dlaczego akurat norweski? Y, bo myślę, że nie wszyscy wiedzą, jak, jak wygląda właśnie y, wykorzystanie tych funduszy norweskich u nas w Polsce i kilka, kilka słów na ten temat.
Tak, tak zwany mechanizm norweski i Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Trzy państwa fundujące środki na działania ekologiczne przekazują te środki na, dla państw członkowskich tak zwanych nowych, czyli tych, które, którym jeszcze brakuje tych rozwiązań.
Mhm.
Po to, żeby, no, mówiąc może górno, górnolotnie, żeby świat był lepszy.
Żebyśmy nadganiali Europę trochę.
Tak, żeby było czyściej również w państwach, tak, dookoła, które znajdują się dookoła.
Przynajmniej Norwegię.
Dlatego takie działania te państwa przy, właśnie promują i przekazują środki. W zamian za to mają dostęp do rynku gospodarczego, oczywiście, choć nie, nie są członkami Unii Europejskiej, czyli to jest taka obopólna korzyść, co nie zmienia faktu, że korzystamy i to w wysokości prawie dwunastu milionów złotych z tych funduszy po to, żeby przeprowadzić te działania.
No bardzo poważne przedsięwzięcie. No już wiemy, kto w tym bierze udział, więc Zespół Szkół imienia Łukasiewicza, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, Ośrodek w Trzebieży. To są te trzy jednostki, które korzystają z tej okazji i chcą uczestniczyć w tym no, jakże ważnym przedsięwzięciu.
Tak.
Czy tutaj jest podział środków jakiś umowny, czy były <laughs> przepychanki, jeżeli chodzi o pieniądze?
Nie, na podstawie kosztorysów, które powstały, czyli na podstawie oszacowania cen działań, które w każdej placówce muszą być podjęte, zostały złożone wnioski aplikacyjne.
Aha. Wszystkim wystarczy?
Tak, tak, nie ma żadnych braków.
No to jest taka odpowiedź, wie Pani, że to się rzadko zdarza, bo wszyscy, którzy mówią wokół, to narzekają i wszystkim brakuje. A tutaj proszę. Jest projekt, który się po prostu zamyka.
Mamy duże dofinansowanie.
Tak. Jest, jest duże dofinansowanie, to naprawdę się dobrze słucha takich komunikatów. Co jeszcze na zakończenie chciałaby Pani powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że będziemy wciąż to robić, bo już i wcześniej robiliśmy działania ekologiczne, <laughs> ale mówię tylko o ekologii.
Jak to wciąż? Tylko żeby nie tylko to.
<clears throat> Już przeprowadziliśmy termomodernizację pływalni, to Państwo pewnie wiecie, to z innych funduszy, no właśnie.
Mhm. No wiemy. Wszyscy pływamy.
Także będziemy się starać, żeby to, co trzeba zmodernizować, żeby nam się udało.
No to co? Wszystkiego dobrego w kwestii realizacji tego projektu.
Dziękuję bardzo i dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że taki projekt powstał i jest rozliczany.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.